Mieszkamy już pół roku. Przeprowadziliśmy się na koniec czerwca, także możemy po kolei obalać różne mity związane z takimi domami jak nasz, pasywnymi. Po pierwsze, miła niespodzianka, to dom latem przetrwał bardzo fajnie upały, nie przegrzał się. Zawsze ta różnica między wnętrzem a zewnętrzem była zdecydowanie ponad 10 stopni. Świetnie sprawdziły się żaluzje fasadowe, materiał akumulacyjny na ścianach. To wszystko wpłynęło na to, że rzeczywiście ten dom bardzo długo trzymał chłód. Później mieliśmy taki bardzo przyjemny, długi okres przechodni. Od czasu do czasu rozpalaliśmy kominek, ponieważ rzeczywiście okazało się, że nam sprawia on dużą frajdę, więc nawet jak nie trzeba było, to korzystaliśmy z tej przyjemności. Zastępuje nam ostatnio bardzo ładnie telewizor. W końcówce października paliliśmy trochę więcej. W listopadzie podobna sytuacja, natomiast w grudniu, w momencie, kiedy pojawiły się duże mrozy, to wtedy dopiero tak naprawdę zaczęło działać ogrzewanie podłogowe. Mąż zrobił taką kalkulację, że teraz przez styczeń, kiedy mamy praktycznie cały czas ujemne temperatury, zawsze w nocy i w większości w ciągu dnia, przez te 20 dni możemy zrobić taką kalkulację, że średnio zapłacimy za ogrzewanie elektryczne w domu niecałe 4 zł brutto dziennie. Natomiast jakby wyodrębniając takie momenty, kiedy było najchłodniej i kiedy też mniej paliliśmy w kominku, bo rzeczywiście on jakby dobre wspomaganie stanowi i mam taką świadomość, że ten koszt ogrzewania elektrycznego to nie jest nasz jedyny koszt związany z tym, żeby było ciepło w domu. To w takich momentach, kiedy nie paliliśmy w kominku albo bardzo późno wracaliśmy do domu, były mrozy, to maksymalnie zapłacimy 7 zł dziennie za ogrzanie budynku. Drewna nam na pewno wystarczy na cały sezon. Nie jestem w stanie powiedzieć, ile wypaliliśmy tego drewna, natomiast wiem, że kupiliśmy 5,5 metra. Także te koszty ogrzewania wychodzą bardzo fajnie. To, co szczególnie lubię w tym domu, to to, że temperatura jest naprawdę całkiem równomiernie rozprowadzona. Nie ma takiej sytuacji, że stajemy przy oknie i przy oknie wieje i musimy to jakoś nadrabiać właśnie ogrzewaniem albo wentylacją. Przy oknie praktycznie jest to samo odczucie komfortu, co na środku pomieszczenia. Na pewno bardzo fajne jest ogrzewanie podłogowe, ale też fakt, że mamy odizolowany dom płytą fundamentową i dobrze ocieplony też od spodu, wpływa na to, że każdy nasz gość, każdy, kto tutaj wchodzi, twierdzi, że ta podłoga jest jakby naturalnie ciepła.
Regulacja temperatury to jest w ogóle ciekawostka. Nie możemy zrobić czegoś takiego jak podgrzać aktualnie domu, wciskając jakiś przycisk, guzik albo wyłączyć ogrzewanie, tylko wszystko działa automatycznie na zasadzie zadanych temperatur w danych godzinach. I musimy zmienić niestety takie większe ustawienia, jeżeli chcemy coś zmienić. Także wszystko jest z założenia automatyczne, obsługuje to automatyka budynku, ma to być bezobsługowe. Cała automatyka związana z ogrzewaniem budynku jest oparta o prognozy pogody w internecie dostępne z najbliższej stacji pogodowej. Ale to bardziej chodzi o nasłonecznienie i o regulację żaluzji fasadowych, tak żeby nas, nie wiem, nie oślepiało słońce w jadalni na przykład, niż o regulację temperatur, bo to po prostu czujnikami jest regulowane, czyli jeżeli jest chłodniej w budynku już wewnątrz, to wtedy automatyka reguluje tą temperaturę.